Witajcie zwierzobziki w kolejnym odcinku na naszym zwierzobzikowym kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokrótce opowiedzieć o tym, co działo się podczas pierwszego sympozjum Stowarzyszenia Terrarystów Polskich, S T P, które miało miejsce osiemnastego i dziewiętnastego maja na S G G W w Warszawie. Wydarzenie no, bez precedensu i bardzo się cieszymy, że mieliśmy okazję wziąć w nim udział, że to, ten świat terrarystyczny nareszcie w Polsce zaczyna się jednoczyć, zaczyna wchodzić na taki wyższy poziom, tak. Powiem szczerze, że no, byłem bardzo zbudowany i poziomem merytorycznym wykładów i wszechstronnością tematyki poruszanej i tym, że no, byli to naprawdę ludzie, którzy zajmują się gadami w sposób mega profesjonalny. To, to, to jest takie budujące, że można czerpać wiedzę od ludzi na najwyższym poziomie. Specjalistów zjechało się kilkunastu z całego kraju, z, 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 z różnych uczelni w Polsce. Także bardzo było to, to była to wręcz taka uczta, tak, dla, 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 dla umysłu. Może tak bardzo króciutko Wam przedstawię, jakie tematy były poruszane. No i oczywiście myślę, że dla każdego, kto się terrarystyką poważnie zajmuje i interesuje, no to wzięcie udziału w takim sympozjum, wykłada-, wysłuchanie takich wykładów, no to jest naprawdę coś, coś wspaniałego. Bo można poszerzyć tą swoją wiedzę, taką czasami bardzo ogólną, taką podstawową, no już o, o, o taki, prze-, przenieść ją na wyższy poziom. Ja sobie skorzystam tutaj z tej książki abstraktów, który, ka-, którą każdy z nas dostał, e, gdzie można wrócić do, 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 do tego, co było przedstawione. Tak bardzo króciutko, żeby Was nie zanudzić. W sobotę mieliśmy cykl wykładów, oczywiście wykład inauguracyjny to prezes Dawid Liptak, który wszystkich przywitał, zaprosił do dalszego udziału, opowiedział o tym, czym stowarzyszenie się zajmuje i czym będzie się zajmowało i co się stało, że udało się wreszcie doprowadzić do powstania takiego stowarzyszenia. No, następnie lekarz weterynarii Aleksandra Maluta opowiadała ciekawie o wykorzystaniu olejków C B D w leczeniu gadów i pokazywała przykłady, gdzie no, są efekty tak wymierne tego leczenia, czyli to nie jest jakieś tam, nie wiem, e, jakby to powiedzieć, pseudomedycyna, ale, ale no konkretne, konkretne efekty są uzyskiwane i to w leczeniu gadów, tak? W takich, z takich jakichś poważnych, poważnych sytuacji. Później pan Bartosz Nadolski opowiadał nam o swoich sukcesach w pracy takiej chyba najtrudniejszej, w pracy u podstaw, gdzie w Tajlandii brał udział w takich badaniach, może nie tyle, no badaniach też, ale, ale jakby w procesie edukacji społeczeństwa tajlandzkiego względem właśnie tego, jak spostrzegane są węże w, w tamtejszym środowisku, tak, przez, przez, przez tych mieszkańców lokalnych. No powiem szczerze, niewiele się to różni od tego, jak społeczeństwo u nas traktuje węże, tak? Cokolwiek pełza w ziemi, no to oczywiście trzeba złapać za widły i, i, i zabić, bo, bo to jest niebezpieczne, bo to na pewno żmija. No i tutaj dyskusja się rozwinęła w tym, że właśnie no, tej edukacji brakuje i tej edukacji potrzeba na każdym kroku i my też powinniśmy tutaj jako terraryści brać odpowiedzialność na siebie i, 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 i tą edukację, gdzie tylko to możliwe, wdrażać i informować resztę społeczeństwa o takich podstawowych informacjach, bo ludzie naprawdę no, wiedzy nie mają żadnej. Ja nie wiem, gdzie jest błąd, tak? Przecież przechodzą ludzie szkołę podstawową, jakąś szkołę średnią, mają tę biologię, no i totalnie nic. Coś jest nie tak, no i tutaj na pewno jest bardzo szerokie pole do popisu dla nas wszystkich, żeby tą wiedzę, tą wiedzą się dzielić. No to nie jest żadna wiedza tajemna, tak? Jak odróżnić, nie wiem, żmiję od zaskrońca, no to, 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 to. A tego brakuje. No ale cóż, jest jak jest. W każdym bądź razie no tutaj mieliśmy jakby odniesienie do środowiska Tajlandii, gdzie mogliśmy to zobaczyć w takiej dla nas wersji bardziej egzotycznej. No tam oczywiście problem jest o wiele szerszy i na pewno trudniejszy, no bo tam zdecydowanie większa ilość węży jadowitych i skutki kontaktu z ludźmi no często są o wiele, o wiele poważniejsze niż u nas. Także temat bardzo ciekawy. Później pani Małgorzata Bruzio opowiadała nam o swojej fascynacji roślinami egzotycznymi, takimi, które można wykorzystać w wystroju terrarium. I to był taki troszeczkę jakby takie zaproszenie do tego, co stało się w niedzielę, o czym opowiem za chwilę, ale też bardzo fajny, bardzo taki barwny wykład. Następnie pan Jakub Pacoń opowiadał o swoim doktoracie, który traktował o zachowaniu się gekonów orzęsionych. To jeden z najpopularniejszych gekonów w hodowli, chyba najpopularniejsze po gekonie lamparcim, eublefarze lamparcim w zasadzie.
No i też można było parę takich ciekawostek się z tego wykładu na temat gekonów orzęsionych dowiedzieć. No chyba najbardziej ciekawa była kwestia tego, że w zasadzie trudno jest określić, co powoduje to odrzucanie ogona u gekonów orzęsionych, bo niektóre osobniki potrafią odrzucić ten ogon tak sobie po prostu, wystraszywszy się czegokolwiek, a inne nawet przy, przy jakimś manewrowaniu przy nich, czy, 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 czy pochwytywaniu, czy nawet y, jakichś tam iniekcjach y, tych ogonów nie odrzucają. Także tutaj nie ma, nie ma jakby jakiejś wykładni, co by należało robić albo czego nie, żeby to się nam nie wydarzyło. To jest y, ciekawy, ciekawy temat. Później pan Grzegorz Słotwiński, hodowca, opowiadał nam o e, swoich pupilach, o, o hodowli zielonych jaszczurek. E, no mnie najbardziej zafascynowały te scynki szmaragdowe, które tak wchodzą w interakcję z człowiekiem bardzo, bardzo bez, jakby bez jakiegokolwiek stresu z ich strony. Też, też to było, też to było fajne, ciekawe. Kolejny wykład to był pan doktor Krzysztof Klimaszewski, który opowiadał o ochronie traszki grzebieniastej w terenie. Następnie pan Wojciech Kubiak, znany z, z YouTube'a, tak jako miłośnik wszelakich bezkręgowców, opowiadał o motylach z rodzaju Ornitoptera. Przepiękne zdjęcia, przepiękne zwierzęta i bardzo ciekawa, ciekawa opowieść, także też mogliśmy sporo się dowiedzieć. No i w ostatniej takiej sesji po przerwie był pan Christian Schabinger, opowiadał o swoich przejściach z otrzymaniem pozwolenia na utrzymywanie zwierząt jadowitych, konkretnie węży, z załącznika drugiego listy zwierząt niebezpiecznych. No i tutaj tak wiele takich praktycznych informacji i, i, i mogliśmy posłuchać tego, jak ta ścieżka uzyskania takiego zezwolenia wygląda. No generalnie też takie trochę to było mm, dołujące, że jesteśmy chyba krajem, który ma najbardziej restrykcyjne przepisy w tym zakresie, natomiast wcale nie rozsądne, o tak by można było powiedzieć, bo niechby one były restrykcyjne, ale niechby były mądre, a no niestety tak nie jest, co jest chyba u nas takim standardem. Wiele tych zapisów, tych, tych, tych rozporządzeń, tego rozporządzenia jest po prostu przepisami martwymi. No ale to też nasz taki standardzik.
W każdym bądź razie no na chwilę obecną w całym kraju jest pięć osób, które uzyskały takie zezwolenie, także no widać, że jest to, nie jest to sprawa prosta, natomiast to nie jest tak, że ona jest niemożliwa do spełnienia i jeżeli ktoś ma takie, taką chęć, czy ochotę, czy, czy potrzebę, no to można, można i należy próbować. No i ostatni wykład w sobotę to był pan doktor Mateusz Rawski, który nam opowiadał o żywieniu żółwi wodno-lądowych, co nas jako właścicieli Leokadii też dość mocno interesowało. I na tym zakończyła się sobota, no i wreszcie niedziela, no to mamy taką, można powiedzieć, wisienkę na torcie, tak? Taki, taki wykład, wykład i pokaz jednocześnie pana Łukasza Sułkowskiego, popularnie nazywanego Sułkiem, który po prostu zaaranżował na naszych oczach, na oczach zachwyconych widzów swoje, znaczy swoje przygotowane wcześniej terrarium, takie wertykalne. Za chwilę Wam wstawię zdjęcia. Wiele takich, wiele takich praktycznych porad, uwag na temat aranżacji terrarium, które na pewno każdemu terraryście bardzo się przydadzą. No mnie bardzo zachwyciła ta część wstępna wykładu, gdzie pan Łukasz wspominał czasy, no, dla niektórych zamierzchłe, kiedy nie było jeszcze internetu, a ja wszelkiego rodzaju wiedzę dotyczącą zwierząt czy gadów trzeba było zdobywać po prostu z książek, czy, czy, czy poszukując jakichś kontaktów do innych terrarystów. No właśnie w trakcie jakby tej rozmowy, dyskusji się rozwinęła taka, tak, ta, taka właśnie część jakby wspomnieniowa, jakieś takie refleksje starszych terrarystów. No i z drugiej strony wszyscy doszliśmy też do wniosku, że no obecnie dostęp do tych informacji dotyczących gadów czy terrarystyki no jest o wiele łatwiejszy, tak? Każdy z Was jest w stanie wejść w internet, kliknąć sobie i, i, i po chwili już macie pełną informację na temat danego gatunku, miejsca jego pochodzenia, potrzeb, jakie należy spełnić w terrarium. Kiedyś to takie proste nie było. Także no miło było sobie tak powspominać te stare dzieje. No terrarium zrobiło, zrobiło po prostu efekt wow. No, nie, nie, nie da się tego inaczej opisać.
Także, także fajnie było, fajnie było to zobaczyć, fajnie było tego posłuchać i, i, i takich właśnie takich, takich praktycznych porad doty, dotyczących tego, jak takie terrarium skonstruować, to, to myślę, że to rzeczywiście to była taka, taka, taki, taka wisienka na torcie tego całego sympozjum. No i już tak na zakończenie mieliśmy jeszcze dwa bardzo ciekawe tematy. Pan Bartłomiej Gorzkowski opowiadał tak trochę o tej ciemnej stronie terrarystyki, właśnie między innymi zwracał uwagę na to, jak nikła jest wiedza ogólnie w społeczeństwie dotycząca tego, w jaki sposób utrzymywać gady, przede wszystkim ze względu na to, że są to zwierzęta zmiennocieplne, a więc musimy im zapewnić jakieś warunki termiczne, tak, w, w terrarium. No, właśnie opowiadał o tych nieszczęsnych żółwiach lądowych, które przez wiele osób utrzymywane są po prostu jak kot czy pies, czyli wędrują po całym domu i, i, i w związku z tym niestety no, różne nieciekawe perypetie je spotykają. No, zdjęcia, które pokazywał, no, naprawdę niektóre były, były mega przykre i, i, i aż żal, że te zwierzaki czasami takie męki przechodzą. No i tu znowu jakby apel do nas wszystkich, do naszego środowiska, że powinniśmy się tą naszą wiedzą dzielić ze wszystkimi, informować właśnie o takich podstawowych potrzebach tych zwierząt, o tym, w jaki sposób one powinny być utrzymywane. No i myślę, że tu też kwestia tego, żeby tego typu informacje weszły w, w, w edukację tą standardową, tak, zapewnianą przez państwo, nie wiem, czy na biologii w szkołach, czy to podstawowych, czy, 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 czy średnich, no tego typu tematy powinny być poruszone. Jest jak jest, no nie wiem, no przecież biologię każdy ma, a, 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 a takich podstawowych rzeczy ludzie nie, nie ogarniają, no i potem jest to kosztem, kosztem zwierząt. No i ostatni wykładowca w niedzielę, który jakby zamykał całe, całe sympozjum, to pan doktor Damian Zieliński, który opowiadał e, też jakby o aspektach e, dobrostanu zwierząt na e, wszelkiego rodzaju giełdach czy eventach e, terrarystycznych. Temat, który wywołał wiele, wiele, wielkie poruszenie i wiele, wiele kontrowersji. Zresztą no tak, był taki komentarz, że to takie trochę włożenie kija w mrowisko. No ale oczywiście to też jest ważne, to też jest potrzebne, żebyśmy dochodzili do jakichś wspólnych, wspólnych, do jakiegoś konsensusu i hodowcy, i właściciele, i, i organizatorzy tego typu giełd, no tak, żeby te zwierzaki w jak najmniejszym stopniu ucierpiały podczas tego typu pokazów, a też żebyśmy pokazali, że my jako, jako właściciele tych zwierząt Robimy wszystko, żeby one w jak najlepszych warunkach, nawet na takiej giełdzie czy na takim pokazie były, żeby, żeby to po prostu nie było tylko na zasadzie, że ktoś ma w tym interes, bo chce te zwierzaki sprzedać i liczy się tylko zarobek, a nie, a nie jakieś dobro tych zwierząt, no bo to tak oczywiście być nie może. E, tak, no i nagadałem się dość sporo. E, dziękuję tym, którzy dotrwali do tego momentu. E, I teraz tak na koniec chciałem Wam króciutko pokazać, e, udało nam się nagrać troszkę takich kadrów z wystawy takiej małej terrarystycznej, która przy okazji tego naszego sympozjum była zorganizowana. Ciekawe gatunki zwierząt, no na pewno dla, dla osób, które nie miały wcześniej do czynienia z terrarystyką, no to takie gatunki naprawdę, naprawdę mm, robiące wrażenie. No nam się najbardziej podobały te zarówno argentyńskie, jak i różowe, ale też było kilka pytonów, anakonda, także no, dla, dla osób takich niezainteresowanych wcześniej terrarystyką, no to takie, takie gatunki myślę, że ciekawe. Także obejrzyjcie sobie, obejrzyjcie sobie tą króciutką relację. Była też taka mini wystawa pająków, też na, na, na zwiedzających zrobiła spore wrażenie. No i myślę, że na tym to polega i tak to powinno wyglądać właśnie, żeby, żeby tą fascynację terrarystyką, fascynację zwierzętami przekazywać, ale przekazywać w sposób mądry, czyli pokazywać, że te zwierzęta mają swoje potrzeby, trzeba im zapewnić jakieś minimalne warunki środowiskowe, co nie zawsze jest łatwe, co wiąże się z koniecznością uzyskania choćby minimalnej wiedzy na temat potrzeb y, tych właśnie zwierząt. No i co? No, no bardzo fajnie, że to stowarzyszenie powstało, funkcjonuje, że, że, że są takie ciekawe pomysły, że one są realizowane. No, mam nadzieję, że tak będzie dalej i, i, i będziemy oczywiście my też jako zwierzobziki się w to włączać i wspierać wszelkimi możliwymi e, drogami. No ja tutaj się nie, nieskromnie pochwalę, że tydzień przed tym sympozjum miałem okazję prowadzić takie zajęcia dla studentów na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie, gdzie mówiłem przede wszystkim o wężach. Rozmawialiśmy sobie na temat takich właśnie podstawowych potrzeb tych zwierząt utrzymywanych w domach, w terrariach. No bo trzeba powiedzieć, że ta terrarystyka robi się naprawdę modna, co ma swoje oczywiście dobre i złe strony. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. No i do następnego razu. Cześć!
Patrz, jak język wystawił, patrz. Widzisz to?
Patrz, kamerka, patrz jak językiem, patrz, macha językiem, patrz. Powróciłem go trochę, patrz. Żeby cię polizał?
To są najfajniejsze, bo są
Zobacz, zobaczcie, patrzcie, jak to chodzi na górę.
Mhm.
Ale słuchajcie, skąd te zwierzaki przyjechały? Przecież to nie są wasze zwierzętarni. No widzisz. Nie no, hodowla raczej. To jest pięknie, pięknie jest.
Tak mówię, że rezolucja. Myślicie, że to nie ludzie się zgodzili?
Na pewno. A potem na karmi
Co ty ciekawe?
W sumie tak.
Dziadek jest jego.
Sobie zrób zdjęcie można.
Zobacz, jaki. To jeszcze nie. Hania, tam jest taki.
No, fajne jest to.
Ten różowy jest taki ekstra.
Mhm.
Tu są jeszcze.
To chyba na tam w kącie.
Tu poszedł, ten jest jeszcze.
No. Tego sobie musimy kupić, tę chromatopelmę.
Tak?
No ten, nie? Taki niebiesko-rudy.
No, fajny jest. O, to jest auto takie dla pająków. Tutaj jest takie gniazdo dla pająków. No,
O, to zaraz
tutaj.
I się w aucie schował gdzieś ptasznik.
Galas. A, z tyłu siedzi.
Wstydliwy. Ptasznik wstydliwy.
No widzisz. No to naszemu jeszcze dużo brakuje.
Trzeba mu większe terrarium może.
O, ale to fajnie zrobione. Gdzieś się ukrył.
Podobno w środku.
<laughs>
Ale nie widać. O, tutaj widać trochę. O, skorpion! Tu też skorpion. O, zobacz.
Czego?
No,
trzysta trzydzieści.
To
I no, to pełni też funkcję na przykład utrzymywania jedzenia, czy na przykład mycia się. Więc to jest, są bardzo ważne tak jakby odnóża, ale nie są odnóżami pełnymi.
Ja pamiętam, jak miałem.
No możemy jeszcze kiedyś spróbować.
Mają tam znacznie więcej włosków płciowych niż na reszcie par
Wersji komórka schowana.
Będziemy
odnóży.
Metalika.